Dobra, to zobaczmy jeszcze maturę to bzdurę. Mm, maturę to bzdurę, kurwo. Eee, <laughs> sprawdziliśmy wiedzę graczy.
Ile to jedna druga dodać zero przecinek pięć?
Sprawdziliśmy wiedzę graczy. Kurwa, to o nas, widzowie. Ja pierdolę. Kurwa, oni miliona subów nie mają? Lol. Dobra, no tutaj mamy pół plus pół równa się jeden. O matko. No dobra. A kurczę.
Ile to jedna druga dodać zero przecinek pięć?
Jedna druga też? Jakoś nie?
Ty, bo ja w ogóle to już nie wiem. No właśnie chciałem o to samo spytać, że już nie wiem, na ile to jest bez przekleństw. Może zróbmy to, że nie wiem, że to jest na filmik. Co uważacie? trzydzieści minut? Nie. Ja bym zrobił, że to jest na filmik konkretny, w którym zostało to e, zredeemowane. Mi się wydaje, że to będzie najbardziej chyba fair.
Ciekawe, ty, czy ty wiesz?
Y, To ci podpowiem może. Bo to masz y, jedna druga, to masz połowę z jednego, nie?
O, podpowiedz.
A zero przecinek pięć to też jest połowa.
To ile to jest? Połowa dodać połowa?
No ale co będzie karą? Nie, no nic, no. W sensie to jest for fun build, nie? W sensie nagroda za punkty, więc. Ale no i tak się staram nie przeklinać, jak to, jak to odbieracie.
Jedna piąta?
Cześć, z tej strony Piotr Dybski i dziś sprawdziliśmy wiedzę graczy. Ile to jest dwadzieścia procent z pięciuset?
O kurde! <laughs> Muzyka T V, co jest? <laughs> Yo, bro! O kurde! Ta, oki! Co jest grane? No to są same normiki, to nikt się nie skapnął pewnie. O kurde! To jest ten ziomek, co reaguje na muzykę w ogóle. I on dostał ten, w ogóle tam w tym, yy, ten, muzyka w prode... nie. Platyna w preorderze freestyle. Yy, ten, Oki o nim wspomniał. <laughs> Fajny robi reakcję, ja oglądam sobie, jak mnie jakieś nuty ciekawią.
dwadzieścia procent z pięciuset to jest sto.
Kurde, nie spodziewałem się.
sto pięćdziesiąt złotych.
A ty ile byś sądził?
sto dwadzieścia pięć.
dwadzieścia procent z pięciuset
A, yy... Yy, no ten, yy, no sto, no.
to jest sto dwadzieścia pięć.
Co?
A nie, dwadzieścia procent.
Antisocial Social Club.
Dobra, yy, dobra, yy,
To byłoby dwadzieścia pięć procent.
Mocne.
sekunda, sekunda.
Na luzie.
Yy, dwadzieścia procent z pięciuset to jest yy, dwieście.
trzysta. Nie, no nie wiem, nie, w procentach
Mniej.
Ten wygląda na gracza Nawet nie wiem.
To też nie, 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 nie w procentach nie.
Pewnie nie w tych.
No.
sto pięćdziesiąt.
dwadzieścia procent z pięciuset. dwa pięćdziesiąt.
Skąd ludzie biorą te wyniki?
dwadzieścia pięć?
dwadzieścia pięć.
No więcej.
To pięćdziesiąt.
Więcej.
siedemdziesiąt pięć.
Kto napisał Lalkę Prusa?
Wow.
Prus.
Tak jest, Bolesław Prus. Strzelisz w jakiegoś auto, polskiego autora?
Nie, nie, nic mi nie przychodzi kompletnie.
Lalkę Prusa? O kurde.
O kurde.
Mickiewicz.
Nie wiesz, który polski pisarz?
Kocham moją panią z polskiego, naprawdę.
To co, strzelisz mi jakiegoś polskiego pisarza, który by napisał Lalkę Prusa?
Eee, nie.
No dobra.
Nie upokorzę się.
W ogóle co za event jest? Nie wiem.
Upokorzę się.
A jakiej był narodowości?
Mo może pruskiej.
Ten pan też jest z historii polskiej, ale może wiesz.
E, to jest Piłsudski chyba.
Super. Nie, nie pochodzisz stąd, a wiesz.
Bez kitu oni powinni przesta przestać, kurczę, tych, tego Piłsudskiego pokazywać, bo za każdym razem ludzie mówią, że to Stalin, chłopie.
Stalin?
Nie. Powiedziałeś, że jest prezydentem Polski, że był prezydentem Polski.
A Chrobry?
Nie!
Nie.
Chrobry, ale dobra, no to po takim ziomku nie można się spodziewać, że on będzie dobrze odpowiadał.
Jak
Dzisiaj już powiedziałeś, że on był prezydentem Polski, powiedziałem, że nie był.
Y
Że, że był e, królem Polski, a powiedziałem, że nie był.
Y Prus?
Józef Stalin!
Mi się wydaje, że to jest Stalin.
Stalin?
Boże, ile razy ja to usłyszałem. Bardzo, bardzo źle.
Wiem, ale nie powiem.
Gumy.
Józef Stalin?
Kurde.
Po raz
Żuję gumy.
enty ktoś mi to mówi, jak możecie tak?
No bo jest podobny.
Dałem się złapać.
No Hitler pewnie, nie? Czy nie? Nie?
Oj nie.
To będzie Stalin. Tak?
Co to jest Sekwana?
Ej, ja mam wrażenie, że ją kojarzę. A może nie? Nie wiem.
Tak?
Co to jest Sekwana?
E, rzeka w Francji.
Pięknie.
Miasto?
Streamerka to jest? Może dlatego.
Tak?
E, rzeka w Francji.
Pięknie.
Miasto?
Gdzie by się takie miasto znajdowało?
To w Afryce.
Jakaś roślina może?
Kojarzy mi się ze swego rodzajem e, jakiejś e, torebki. Ja bym obstawiał, to strzelam na wyspę.
Ty lubisz wyspy chyba.
Tak, ja lubię wyspy.
No to będzie może ubranie.
Wyspy
Nie.
Kto je nosi?
kokainy.
Ksiądz. Albo ministranci.
Sekwana płynie korytem rzecznym.
W jakim kraju?
W jakim kraju?
Yikes.
Bo zgadza się.
Polska to stolica Warszawy, prawda?
Jakaś nacja?
Y, Sekwana to jest pustynia?
Ile to jedna druga dodać zero przecinek pięć?
Jeden.
Pięknie.
Naprawdę trzeba być takim idiotą, żeby dać się złapać na to.
zero przecinek dziewięć, tak?
Nie.
Co?
To jest pięć dziesiątych dodać y, dwie dziesiąte, pięć, siedem dziesiątych.
Dwa?
Jedna druga też? Jakoś nie?
Taki skin Fortnite jak ta babka, która?
O ta?
Dodać y, dwie dziesiąte, pięć, siedem dziesiątych.
Czy ta?
Jedna druga też?
Ta?
Jakoś nie.
Ciekawe, ty, czy ty wiesz?
To ci podpowiem może.
O, podpowiedz.
Bo masz...
Ta czarna. O ta?
Jedna druga to masz połowę z jednego, nie? A zero przecinek pięć to też jest połowa.
To ile to jest? Połowa dodać połowa?
Jedna piąta?
O kurde, to jest za ciężkie.
Jedna i cztery dziesiąte.
Jak się mówi prawidłowo? Wietrzne czy wieczne?
Nie, to są dwa inne słowa.
Co oznaczają?
Yy, wieczne, czyli coś, co może trwać cały czas lub jest cały czas, a wietrzne...
To wypier z Valoranta? To ja nie wiem, bo ja nie grałem w Valoranta. W sensie grałem kilka razy kiedyś, ale mi nie siadło.
Wietrzne yy, to jest zjawisko po prostu, yy, kiedy wieje wiatr, jest wietrznie.
Tak, wieczne czy wieczne?
Wieczne.
No przez te, wieczne.
Wietrzne.
Czemu, a czemu nie to drugie?
Boże.
Nie wiem, dysleksję mam w sumie, ale bym powiedział, że wieczne.
Wieczne?
A czemu nie wieczne?
No nie wiem, tak bardziej wieczne pasuje.
Czym były Prusy?
Dawna nazwa tak naprawdę Niemiec.
Tak, to, to za, zaliczę.
Dawny kraj. Tak.
Tak, później się przekształciły w Niemcy, zgadza się. W jakie państwo się przekształciły? Jakie teraz jest państwo w tym miejscu?
Austria. To były Czechy kiedyś?
Austria.
Nie.
Prusy. To była Rosja kiedyś.
Prusy, Prusy były, było to miasto.
To który kraj nam to zabrał? Który później się przekształcił w jaki kraj?
Austria?
Nie.
Nie.
To było Cesarstwo Austro-Węgierskie?
Węgry mi się na to imię.
Uganda.
Nie, nie,
nie, nie wiem.
Zabór jakiś podczas, podczas wojny? Nie, nie podczas wojny. Jakiś zabór w średniowieczu?
Ale co to oznacza według ciebie zabór w takim razie?
Jakaś grupa etniczna?
To jak na nich mówiliśmy?
Ale powiedział.
Zaborzanie?
Prusowie?
Nazwij pierwiastki wchodzące w skład H dwa O.
Wodór i tlen.
Tak.
Woda i wodór. Woda i tlen.
Wodór i woda.
Nie.
O Boże.
H dwa O. Wodór i woda.
Nie.
Powietrze? Tlenek powietrza? Coś takiego? <laughs> Nie mam pojęcia.
Wymyślasz nowe rzeczy.
E, woda oraz... Boże.
Tlenek powietrza.
E, oraz powietrze, tlen, nie? Jezus.
O kurde.
Nie ma takiego pierwiastka, kurde. Co to za kraj?
Nie ma takiego kraju.
Zgadza się, jest to memiczne.
Francja. Nie, czekaj. Yy...
Oj Boże, Boże.
Portugalia? Nie.
Ciekawe, czy jak na przykład za trzy lata kiedyś obejrzymy Maturę to bzdurę, to nic się nie zmieni.
Tak nie wygląda mapa. Jestem tego pewna.
Tak, co, co jest nie tak?
No bo... No w ogóle cała ta część. Nie, w ogóle wszystko jest nie tak.
O Boże.
Tak?
No.
Coś, Coś, opowiadaj, co jest nie tak.
O Boże.
A nie, dobra, tylko to. E, Hiszpania inaczej.
zasłoń, to jest
To na pewno, a nie wiem, czy to jeszcze.
I prefer uh, no to speak because I am in big trouble.
Tak? Albo tak.
Nie wiem, Afryka.
Nie, no tu mamy mapę Europy. To, który, to jaki to jest kraj?
Afryka!
Polska.
Hiszpania.
Mm, Holandia?
Kanada? Hiszpania? Nie.
Czy ty mi powiesz?
Y, to jest Portugalia?
Mm-mm.
Hiszpania.
Okej, Portugalia.
Nie.
Francja?
O Jezu, muzyka T V dał się złapać.
Francja jest tu. No Włochy to nie są, Włochy są tu, tak?
Nie, tu.
No, tu.
Kto stworzył postać Wiedźmina?
E, Sapkowski.
Tak jest?
E, Jacek... E, Nie pamiętam nazwisko.
Gazinowski.
Wiedźmin sam siebie stworzył.
Wjazd na chatę. Wiedźmin sam się stworzył, rozumiesz? Co ona gada.
E, C D Pro... E, nie. To był... To na początku Wiedźmin to była książka.
Tak.
E, no i ją napisał, nie mam pojęcia kto.
Nie, jest jedna osoba odpowiedzialna za powstanie postaci
Nie zrobię.
Jego rodzice.
Wiedźmina.
Andrzej. Jędrzejczyk? Nie, Jędrzejczyk.
Losowe imię i nazwisko.
Nie wiem, ale a, tak, Andrzej, Andrzej.
No wiadomo, Andrzej musiał stworzyć Wiedźmina. Przeliteruj słowo zwycięstwo.
Z, W, Y, C, I, N, S, T, W, O.
Dobrze.
Z, W,
Mhm.
Y, S, S, T,
Y, Z, W, Y, C, I, N, Z, T, W, O.
Zwys.
Z, C, I, N, S, T, W.
O kurde! Zwycięstwo przez Z? O!
Ten pan, kto to jest?
Wygląda na mafioza jakiegoś, ale, ale nie.
Rom, Roman Dmowski.
Roman Dmowski, bardzo ładnie.
Wow, wiedział! O kurde, no way.
Nie?
Powiedziałem, że to Hitler, ale pewnie nie.
Adolf Hitler.
Jezu, nie, nie wiem, skąd ci ludzie, przecież oni nie widzieli nigdy jego obrazka w podręczniku przez całą szkołę! No nie wytrzymam.
Nie.
Oj nie.
Nie! Pan jego brat.
Jezus Maria.
Charlie Chaplin? Nie.
Ale bez sensu mamy to żyć, bo się nie wystraszyłem zbytnio.
To nie Hitler, spokojnie.
Nie. Choć dziś parę razy tak usłyszałem. Trudniejsze
O kurde, to jest Hitler.
Wygląda groźnie.
No, ma surowe spojrzenie.
No nie kojarzę go. Ale bym powiedziała, że to jakiś Stalin.
Podaj pierwiastek kwadratowy z szesnastu.
To oni gadają!
Cztery.
Pięknie.
Ale no może być ciężko. szesnaście razy szesnaście, no. Nie chcę...
Nie.
Pierwiastek kwadratowy z szesnastu to szesnaście.
No kurczę, ale się wystraszyłem.
Oj, oj. E, czyli szesnaście razy szesnaście. dwieście czterdzieści cztery? Nie, nie.
Tak pierwiastki nie działają. A co znaczy, że pierwiastek jest kwadratowy?
Że go nie ma. Się skraca. Pierwiastek...
Tutaj, któż to?
Mark Zuckerberg.
Mark Zuckerberg.
Przez niego mam słabe zasięgi na Facebooku.
Eee, to jest książka.
Się wydaje, że problemem nie jest sam Mark Zuckerberg, tylko Sama platforma, bo nikt jej nie używa.
Harry.
To nie jest Elon Musk, to jest ten drugi Elon Musk.
Kurde, nie wiem, to pewnie jakiś ten, polityk.
E, skąd?
No...
W Polsce czy za granicą?
Ej, naprawdę? Ja miałem wrażenie, że naprawdę wszyscy młodzi ludzie jakby kojarzą też na przykład, no Marka Zuckerberga, no kurde, ty. No ja nie wiem.
W Polsce pewnie, ale nie, to będzie Biden, kurwa.
Z jakiej
Jakiś polityk.
Z jakiego kraju?
Niemcy. Albo Polska.
Kolejne pytanko. Ile wynosi objętość sześcianu wokół trzy centymetry?
trzy, trzy, trzy razy trzy, dwadzieścia siedem.
dziewięć. Aha, okej, bo to jest przecież ten.
dziewięć?
Nie.
osiemnaście.
dziewięć centymetrów sześciennych.
Dzie nie, nie dziewięć.
osiemnaście?
Nie, a jak to obliczałeś?
No, no, Jest, że sześć ścian, no to sześć i że po trzy centymetry.
Jakiego, jakiego wzoru użyłeś?
sześć razy trzy i osiem.
Sześciana na trzy centymetry?
A przynajmniej...
trzy?
Nie wiem, sześć?
Udało mu się pomnożyć.
Nie mam pojęcia, dziewięć? Yy, osiemnaście?
Nie. Jak się liczy objętość?
Yy, no właśnie tutaj też jest problem.
Objętość sześcianu trzy centymetry, dziewięć.
osiemnaście?
Nie. A jak się liczy objętość?
Edukację skończyłem już trzy lata temu, więc... Znaczy edukację szkolną.
Ło.
Eee,
To szybko ci wyleciało.
dziewięć centymetrów sześciennych?
No to dziewięć. dwanaście.
Nie, Nie.
szesnaście.
Nie.
osiemnaście.
trzy. No nie może być razy trzy. siedem?
Co? Mówi się poprawnie Angola czy Andora?
Przecież to są dwa różne kraje. Jedno jest w Afryce, drugie w Europie.
tak Tak jest.
Między Francją a Hiszpanią, a Andora jest na samym dole, tam koło Namibii.
Ja też, ja tak samo
Super.
Andor Ze Star Warsów, przepraszam.
Sandra.
Tak, tak, nawet serial ostatnio powstał. A co byś obstawiła? Angola czy Andora to jest poprawna nazwa?
Angola chyba.
Angola.
Angora.
Andora.
A, a co to jest?
Angora tam powiedział w ogóle.
Angola? Nie no, Andora jest takie państwo na pewno, a Angola nie wiem co to jest.
mhm.
Nie wiem, czy jest takie słowo.
Kto był ostatnim królem Polski?
Poniatowski.
Tak.
Yy, Władysław Jagiełło.
O nie, bardzo nie.
Józef Piłsudski?
Prawdopodobnie był to jakiś Zygmunt.
Nie? Nie, nie, nie. To ci chodzi po głowie.
Mieszko pierwszy?
był pierwszym.
On nie był królem.
Znaczy nie był królem nawet.
Władcą, ale jeszcze nie był koronowany.
Okay.
A ja pytam o ostatniego.
Ostatni król, tak?
No.
Bolesław?
E, sypiał z carycą taką rosyjską.
No, wiem, która. Ta. Bona to była? Dobra, nieważne.
Kazimierz Wie...
Dużo później.
Dużo później. Zygmunt jakiś?
Jakbym ci powiedział imię jego?
No Stasiu.
Stasiu. To jaki?
Stanisław Wielki.
Ostatnim królem Polski... Bolesław Chrobry?
Nie, on był pierwszym.
Aha.
Ale nie wiem, ja to też bym nie wiedział, kto ostatni był, nie?
Nie, nie od tej strony.
Yy, Mieszko pierwszy.
Nie był królem.
Aha.
Spróbujmy z tobą, może podratujesz się.
Chrobry? Nie.
Już on mówił, mówiłem, że on był pierwszym królem.
Aha.
Stanisław?
Piłsudski?
To już wszystko w tym odcinku, a ja wam przypominam, że możecie grać.
O Boże, co on powiedział? O Jezus. <laughs> Stanisław Piłsudski, rozumiesz? <laughs> Jezus Maria. Nie wiem, łeb mnie rozbolał przez ten film, tak szczerze, naprawdę.